Ponad 110 lat. W tej historii wy też macie swoje miejsce. Życzę wam dalszych sukcesów i tak jak w słowach Roty, zdrowia i sił do niesienia pomocy. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Ja chciałem pięknie podziękować za zaproszenie. Jest to dla mnie wielki zaszczyt i ogromna przyjemność być w dniu dzisiejszym w Skierniewicach i pozwolę sobie pogratulować przede wszystkim władzom miasta, panu prezydentowi, panu przewodniczącemu, wszystkim radnym, że stworzyliście wspaniały klimat, że sportowe ratownictwo wodne mogło w Skierniewicach rozwijać się. Gratuluję prezesowi Andrzejowi Jankowskiemu, że tak ładnie pokierował działalnością w tym regionie, że tylu jest zawodników i tak wspaniałe zawody są. Co będę gratulował Bernardowi Modzelewskiemu? Jemu już i tak cała Polska zazdrości i wam zazdrości, że macie takiego trenera, takiego prezesa, że macie taki klimat, że tak wspaniale się to rozwija. Gratuluję zwycięzcom, medalistom, ale myślę, że wielką przyjemność takie zawody sprawiają każdemu zawodnikowi startującemu. I życzyłbym wam, tu na tej pływalni startował Ryszard Sielski, dzisiaj go nie ma. On jeszcze startuje w zawodach, mając prawie 80 lat. Z nim powalczcie o rekord Guinnessa, żebyście dłużej startowali. Tego życzę wam z całego serca. Gratuluję sędziom dobrej pracy i rodzicom wytrwałości, żeby przypilnowali swoje dzieci, aby nie opuszczali treningów i zawodów. Jeszcze raz pięknie dziękuję, życzę dalszych sukcesów.
Ja chciałbym podziękować.
Ja mogę zapewnić, że za rok się spotkamy. Mamy tutaj pełne wsparcie miasta, także za rok już zapraszamy na kolejne otwarte Mistrzostwa Skierniewic. Może nawet w większej formie, w formie jakiegoś Grand Prix, ale na pewno się spotkamy. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i życzę sukcesu.
Ready, aim and fire gun, nothing can cool me down. Why no Venus hot like the sun? Whoa, nothing can cool me down. Got my stilettos on fleek, nothing can cool me down.